Subskrybujcie, dzwoneczkujcie i łapkujcie. A teraz zapraszam na film o kryształach.
Widzicie, tutaj jest zaschnięta lawa. Tutaj mamy złoto głupca, a tu mamy kryształ górski. Tu mamy szczotę kwarcową z kryształami malutkimi. Tu mamy takie różne te, tu złoto głupca, tu akurat nie wiem, a tu jest kryształ. Tu mamy krzemień pasiasty, widzicie? Ciężki trochę. Tu mamy sól, widzicie taką, tu mamy sól morską. Sól morska, kryształowa sola jakby. Tu mamy taki, widzicie, tu agat jest ten, taki agat jest, a tu w środku są kryształki, widzicie? A tu jest taki agat, widzicie, cały agat, po bokach wam pokażę i tutaj ma w środku kryształki. Stop.
Nie zapomnijcie subskrybować i dołączyć do Kuby Najgrodzkiego kanału.